Ile dni potrzebujesz, żeby naprawdę odpocząć? Kilka lat temu, tuż po założeniu własnej firmy, miałem rok, w którym zamiast normalnego urlopu praktykowałem tak zwane workation. Wyjeżdżałem na kilka dni w atrakcyjne miejsca, w ciągu dnia pracowałem, a wieczorami korzystałem z uroków wakacji. Brzmi dobrze, prawda? Ale to była tylko iluzja. Z każdego takiego workation wracałem jeszcze bardziej zmęczony i zestresowany. To było jedno z najbardziej wyczerpujących lat w moim życiu. Dziś wiem już, dlaczego tak się działo. W tym podcaście, bazującym na moich osobistych doświadczeniach i notatkach, odkrywam, ile urlopu tak naprawdę potrzebujemy, aby w pełni się zregenerować, skutecznie zwalczyć stres i wrócić na właściwe tory w tym pędzącym świecie. Zapraszam do słuchania.
Dzień dobry, witamy w Z Notatek. Dziś przyglądamy się bliżej odpoczynkowi, temu efektywnemu. Jak długo tak naprawdę trzeba odpoczywać, żeby, no wiesz, naładować baterię? I co jest lepsze, może jeden długi urlop, czy jednak kilka krótszych? No i jak sprawić, żeby ten czas faktycznie działał na naszą korzyść?
To są, no właśnie, fundamentalne pytania dzisiaj. Pamiętajmy, że odpoczynek to nie jest jakiś luksus, to biologiczna konieczność. Tak samo ważna jak, powiedzmy, dieta czy ruch.
Jasne, ale jak mówimy urlop, to często myślimy plaża, góry, wyjazd. A co tak naprawdę dzieje się w środku, w naszym ciele, w głowie, kiedy w końcu zwalniamy?
Oj, dzieje się bardzo dużo. To jest czas intensywnej regeneracji. Na wielu poziomach. Tkanki się naprawiają, mięśnie w końcu mogą się rozluźnić, układ nerwowy łapie oddech. A co ciekawe, mózg wcale nie lenichuje. On wtedy jakby porządkuje informacje. To się potem przekłada na lepszą pamięć, lepszą koncentrację.
Aha.
A zaniedbanie tego, no cóż, to prosta droga do problemów. Kłopoty ze snem, z nastrojem, ale też, wiesz, rośnie ryzyko chorób serca, cukrzycy, poważne sprawy.
Skoro to aż tak ważne, to no właśnie, ile tego odpoczynku? Mówi się często o tych magicznych 2 tygodniach urlopu za jednym razem. Czy to ma jakieś podstawy?
Wiesz co? Ma i to całkiem solidne. Badania, zwłaszcza psychologiczne, pokazują, że takie pełne odcięcie się od pracy, mentalne, ono po prostu wymaga czasu. Pierwsze dni wolnego to często jeszcze jest taka faza adaptacji. Myśli krążą wokół pracy, kortyzol, ten hormon stresu, może być wciąż wysoki.
Czyli głowa nadal w biurze, tak?
Trochę tak. Dopiero tak po 3, może 5 dniach jego poziom zwykle zaczyna spadać. I wtedy zaczyna się ta głębsza regeneracja psychiczna. Żeby tak naprawdę, wiesz, poczuć ten luz, oczyścić głowę, to często potrzeba tygodnia, a nawet więcej. Więc te 2 tygodnie, no, mogą być takim sensownym minimum dla pełnego resetu.
Rozumiem. Pierwsze dni to takie rozpędzanie się w odpoczywaniu.
Ale czy to znaczy, że krótkie przerwy są bez sensu? Wiesz, długi weekend, kilka dni tu i tam.
Absolutnie nie. I tu właśnie robi się moim zdaniem bardzo ciekawie. Są też dowody, że takie krótsze, ale bardziej regularne przerwy w ciągu roku, one świetnie zapobiegają narastaniu takiego chronicznego zmęczenia, wypaleniu.
Czyli takie regularne ładowanie baterii.
Dokładnie. Pozwalają częściej doładować. Kluczowe jest chyba słuchanie siebie, swojego organizmu. Czasem, wiesz, wystarczy przedłużony weekend, żeby złapać oddech, a innym razem, szczególnie po jakimś intensywnym okresie, no nie ma zmiłuj, potrzebny jest dłuższy reset. Ważne, żeby nie czekać, aż będziemy na skraju wyczerpania.
Okej, czyli to nie jest zero-jedynkowe, raczej kwestia dopasowania strategii do siebie i do sytuacji. A powiedzmy, niezależnie czy to długi urlop, czy krótki wypad. Jak go uczynić naprawdę efektywnym?
Jest kilka rzeczy. Po pierwsze, przygotowanie. Serio. Pozamykanie spraw w pracy, delegowanie zadań to naprawdę pomaga uniknąć stresu już na starcie. Po drugie, i to bywa trudne, wiem, cyfrowe odłączenie. No nie ma co się oszukiwać, sprawdzanie służbowej poczty co chwilę po prostu niweczy cały efekt.
Znamy, znamy.
Po trzecie, jakość. Robienie tego, co naprawdę sprawia nam przyjemność i nas relaksuje. Niekoniecznie to, co jest modne albo co robią inni. I ważna jest też równowaga. Trochę aktywnego wypoczynku, spacer, jakieś hobby, sport, a trochę pasywnego. Czytanie, może medytacja, albo po prostu, wiesz, drzemka bez wyrzutów sumienia.
O tak, drzemka bez wyrzutów sumienia brzmi dobrze.
Prawda? Dobry sen generalnie jest kluczowy. I może odrobina spontaniczności, nie planować każdej minuty.
Mówiłaś o robieniu tego, co sprawia przyjemność, ale no, życie jest życiem. Czasem urlop to jedyny czas na remont albo nadrabianie zaległości domowych.
Słusznie. I tu ważna uwaga. Odpoczynek to niekoniecznie musi być leżenie plackiem. To ma być świadoma regeneracja. Jeśli kogoś naprawdę relaksuje malowanie ścian, no to super. Ale trzeba znaleźć balans i zarezerwować też czas na inne formy relaksu, w tym na to słynne nic nie robienie. Podobnie z tym modnym workation. Praca zdalna z plaży czy gór to może być fajna odmiana, zmiana otoczenia, ale to nie zastąpi prawdziwego urlopu, tego, który wymaga odcięcia się od obowiązków, mentalnego odcięcia.
Czyli podsumowując naszą analizę, jakie jest takie główne przesłanie? Co powinniśmy zapamiętać?
Chyba to, że odpoczynek to jest inwestycja. Mądra inwestycja w zdrowie, w dobre samopoczucie i co może brzmi paradoksalnie, w naszą długoterminową efektywność w pracy.
Zarówno te dłuższe urlopy, które dają szansę na głęboką odnowę, jak i te krótsze, regularne pauzy, oba podejścia mają sens i wartość. Najważniejsze jest chyba takie świadome podejście, planowanie tego czasu, dbanie o jego jakość i autentyczne odłączenie się od pracy, żeby dać sobie szansę na pełną regenerację.
Fascynujące i naprawdę, jak wiele nauki, biologii, psychologii kryje się za czymś tak wydawałoby się prostym jak odpoczynek.
Rzeczywiście i może warto pójść o krok dalej, zastanowić się nie tylko nad tymi dużymi urlopami, ale też nad tym, jak wpleść w codzienność takie małe, świadome momenty regeneracji.
Mikroprzerwy.
Tak, dokładnie. Takie mikroprzerwy, aktywne, pasywne, rozłożone w ciągu dnia. Jak to mogłoby wpłynąć na nasz ogólny poziom energii i, no wiesz, samopoczucie w dłuższej perspektywie. Ciekawe, prawda?
Bardzo intrygujące pytanie. I myślę, że to doskonałe podsumowania na zakończenie dzisiejszej analizy w notatkach. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas.